Hej, hej, hej moi kochani, witam was bardzo serdecznie, ja jestem KaMaL, a to jest piąty odcinek z naszej serii Zagrajmy w Uncharted 2 Pośród Złodziei. No i lecimy dalej, mamy rozdział 7 pod tytułem Idą z nami.
No i co teraz?
Jak pamiętacie, właśnie ostatnio spotkaliśmy Jeffa i Elenę.
Nie prosiłem o kłopoty.
Elenę znamy oczywiście z poprzedniej części, kiedy szukaliśmy z nią przecież Eldorado, z nią i z Salim. W ogóle właśnie swoją drogą przydałby się tu Sali, nie ma co.
Leci!
Wow. Ja pierdzielę. Ledwo, żem uniknął.
Cholerka.
Noż kurde. Moja celność to jest tragedia po prostu.
Nieźle jak na dziennikarkę.
Poćwiczyłam trochę.
Ruszaj się!
Dobra, dobra, bo ja nie chciałem rzucać tą butlą z propanem. Dobra, moi drodzy, słuchajcie, lecimy dalej. Ogólnie powiem wam, jest cholernie gorąco dzisiaj i powiem wam też, że ten odcinek miał się nie pojawić dzisiaj, ale chyba naprawiłem w końcu te cholerne opóźnienia dźwięku i konsola też chodzi o normalnej głośności.
Pomóż mi z drzwiami. Na trzy. Raz, dwa, trzy.
Powiem wam, że wcześniej próbowałem nagrać ten odcinek kilka razy i po pierwsze miałem dużo opóźnienia dźwięku, a
Super.
Kurde, a jak przejdziemy na drugą stronę?
Po tamtej stronie jest drabinka.
po drugie, moi drodzy,
Może lepiej się wpłyńmy?
co ja chciałem powiedzieć?
Prąd jest za mocny. Nie damy rady.
A po drugie, aha, było już tak gorąco w ciągu dnia, że konsola mi po prostu zaczęła głośniej chodzić.
Chodź, podsadzę cię.
Tak, no ale teraz już chodzi trochę ciszej, jest w porządku, po prostu się przegrzało najzwyczajniej w świecie, no jest za ciepło. Także no... Okej. I opóźnień dźwięku nie ma, także cieszę się. Wiecie, po prostu cały sprzęt mi się przegrzał podczas próby tamtej nagrania. Właśnie przegrzał mi się graber, przegrzała mi się konsola i po prostu już nic nie wyrabiało. Dobra, i w tym momencie, z tego co pamiętam, musimy porozpierdzielać te auta. Okej. Pięknie.
Ładnie.
Dobra.
No, połowę drogi mamy z głowy.
I jeszcze musimy, moi drodzy, jedną butlą rzucić. Dobra, ale widzę, że faktycznie już tych opóźnień dźwięku nie ma na całe szczęście. Pięknie. I w tym momencie otworzy nam się przejście. Tą sekwencję doskonale pamiętałem,
Świetne, co?
Chodźcie!
bo właśnie była ona naprawdę pomysłowa. Dobra, ale mówię, opóźnień dźwięku nie ma, także mogę już w końcu spokojnie nagrywać. Nie wiem, co ja mam z tymi opóźnieniami dźwięku, naprawdę. Ale czytałem, że jest to taki klasyczny problem OBS-a. Próbowałem nawet innym programem streamować obraz do komputera, tylko że tam niestety nie można odpalić podglądu na pełnym ekranie, <laughs> co jednak w moim przypadku, no wiecie, ja nagrywam jakby podgląd no właśnie na pełnym ekranie. No to jakbym miał nagrywać wam okienko, no to byłoby to tragiczne po prostu. Także muszę zostać przy OBS-ie, tak czy siak. Nie, że narzekam na ten program, on jest okej, ale no mimo wszystko uważam, że te opóźnienia dźwięku są takie, no wręcz niedopuszczalne, no.
Baw się grzecznie. Kryj się!
Okej, wiecie co, może lepiej ja przeskoczę tutaj.
Musimy załatwić to działko!
Oj tak, Nate, musimy to działko załatwić. No, moi drodzy, nawet właśnie w pierwszym odcinku z Vice City nawet właśnie wspominał, że odcinek miał się dzisiaj nie pojawić, tak dokończę tylko o tym. Właśnie przez to, że miałem masę problemów technicznych, ale w ciągu dnia udało mi się je rozwiązać, więc odcinek z Vice City właśnie wleci jutro, pierwszy, a dzisiaj właśnie macie Uncharted 2. Także to, co mówię w GTA Vice City na początku, to zignorujcie, <laughs> bo jest to nieważne. Od razu mówię, właśnie jutro w Vice City będę wam wspominał, jakie to miałem problemy techniczne z Uncharted i dlatego nie nagrałem. Pięknie. Okej, 30 trupów z granatu udało mi się zgarnąć w całej grze i potrójny grenadier też dostałem osiągnięcie. Dobra. Osiągnięcie, nagrodę właściwie powinienem powiedzieć. A moi drodzy, oczywiście nie zbieram za to wszystko trofeów, z tego względu, że trofea już bardzo dawno na swojej konsoli zebrałem. Teraz poczekajcie. O tak. <laughs> Nie ma to jak zabić kogoś jego własną bronią, co? <laughs> Pięknie.
Dobra, już po krzyku.
Dobra. Dokładnie, już po krzyku. Pozbierajmy sobie amunicję.
Tak zawsze?
Kurde, jak ja się cieszę, że nie miałem w końcu tych opóźnień. Ale tak jak mówię, czytałem, że jest to taki klasyczny problem OBS-a właśnie z graberami wszelkimi do obrazu, pokroju, jak się właśnie nagrywa z konsoli, pokroju Avermedi, Elgato i tak dalej. Elgato, przepraszam. Także no... O tyle, wiecie, mam takie pocieszenie, że nie jest to problem, z którym tylko ja się męczę, tylko to jest taki klasyczny właśnie problem nagrywania z PlayStation i nie tylko, ogólnie z konsol.
Widzicie tam coś?
Chodźcie, tędy.
No coś tu niby jest, no. Co po tym banerze? Chyba tak. Lecimy.
To partyzanci.
No także tak jak mówię, odcinek z Uncharted 2 miał się dzisiaj nie pojawić, ale na całe szczęście udało mi się rozwiązać problemy techniczne, więc... O kurde! Więc odcinek się pojawi jednak.
Musimy się śpieszyć.
Dobra. Wybaczcie, że tak będę czasami strzelał, ale muszę sprawdzać ten dźwięk, czy on nie jest opóźniony przypadkiem, żebyście później nie mieli w cutscence opóźnionego dźwięku o 5 sekund, bo zdarzały się takie przypadki. Swoją drogą w pierwszym odcinku z Uncharted 2 słychać właśnie te opóźnienia dźwięku w pierwszych 12 minutach. Ale nie wiem, bo wiecie co, w pierwszej części gry nie miałem z tym w ogóle problemu, z tym opóźnionym dźwiękiem.
Dobra, tu będziemy bezpieczni.
A w tej części to jest po prostu masakra jakaś. No ale jest ta świątynia w końcu. Proszę bardzo. No także nie wiem, o co chodzi. Mówię, w pierwszej części w ogóle nie miałem problemu. A w tej to jest po prostu notoryczne, no.
No i co ty na to, co?
Doprowadziłeś nas do samego wejścia.
Zgaduję, że raczej nie znaleźliśmy się tu przypadkiem, ha?
Nie, nie zupełnie.
Boże, ale z ciebie dupek. Dobra, a tak w ogóle czego szukacie?
Widzisz ten symbol na górze? To kamień Chintamani.
Nate?
To olbrzymi, nieoszlifowany szafir. Jest wart miliony.
Tak dla jasności. Powiedz mi, ścigasz się z psychopatycznym zbrodniarzem wojennym o mityczny klejnot?
Bo...
Ty, teraz jak to mówisz, to brzmi naprawdę jakoś tak głupio.
Dzięki za twoje 3 grosze, Jeff.
I podobno jest w tej świątyni.
Cóż, nie, samego kamienia tu nie ma.
Hej, patrzcie!
Nie?
Nie, jest w Szambali.
W Szambali?
Nate!
Tak, wiesz, Shangri-La.
Możemy zamienić słówko? Najdroższy? Zmieniłam zdanie. Chyba powinniśmy kontynuować tę rozmowę w środku.
Dobry pomysł, chodźcie. Okej. W porządku, powinniśmy być bezpieczni.
To nie ma sensu, Nate. Lazarewiczowi nie chodzi o pieniądze. Nie potrzebuje ich. Czegoś nie wiesz.
Chodźmy, nie mamy całego dnia. A wy zostańcie tutaj.
Obiecajcie, że zaczekacie. Zaraz wrócimy.
Słynne ostatnie słowa.
Dobra.
Ach, no, od razu lepiej.
Rozdział 8. Tajemnica miasta. Szybko ten 7. rozdział zleciał.
Nie sądzisz, żeby byli razem, co? To nie para.
Ach,
Dobra.
patrzcie na niego.
Jak widzimy, Chloe nie cierpi wręcz towarzystwa Eleny.
To na pewno właściwa.
Wygląda zupełnie jak kamień Chintamani.
Wow. Ale muszę przyznać, że ten ryj, bo nie nazwę tego inaczej, jest taki trochę przerażający tego posągu.
Musi tu gdzieś być ukryte wejście. Czekaj, widziałem to już kiedyś.
Bo twarz to nie jest. Okej, tu będziemy mieli chyba pierwszą jako taką zagadkę.
To ma coś wspólnego z ramionami.
Jak widzicie, pomnik musi mieć właśnie w ten sposób ustawione ręce.
Ciekawe, czy tu są jakieś...
Tylko jak się dostać na górę?
Muszę tam wejść.
To jest teraz pytanie.
Ale jak?
No właśnie. Jak ja mam się tam, kurczę, dostać? Kurde, Nejcik! To nie jest pora na pływanie. I co jest?
Chodź, woda jest super.
Nie mam mowy, chcesz mnie zobaczyć w mokrej koszulce.
<laughs> A może i bym, Chloe, chciał cię zobaczyć w mokrej koszulce. No ale cóż, widzę, że nie dasz się przekonać, także lećmy. Tylko kurde, jak ja mam tu wejść, goddammit, no? Naprawdę nie wiem, a pamięć też mi, jak widać, trochę szwankuje. Tędy? Tędy, dokładnie, dobra, mam to.
Czekaj, muszę się temu przyjrzeć z bliska.
Dobra, to teraz, moi drodzy, poczekajcie, dajcie mi chwilkę, ja ogarnę, jak ten posąg ma właściwie... Czy my z prawej strony musimy coś zmieniać? Tak musimy, dobra. Wow, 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 wow. Okej, mały bug. <laughs> Dawaj, Nejcik, skakuj. Dobrze. Dobra, poczekajcie. Teraz tak, jak ten trójząb ma być ustawiony? Trójząb jest dobrze chyba. Aha.
Poczekajcie. No bo nie wiem, czy ja to mam teraz...
Na pewno się zgadza?
Nie no, się nie zgadza, no było dobrze. Tylko ja chcę się dostać na górę.
Na górę! Już!
Tylko pytanie, jak ja mam się dostać?
Jak to wygląda?
A skąd niby mam wiedzieć? To ty masz książkę.
<laughs> Tylko właśnie... A tu na górę, dobra, spoko. Myślałem, że właśnie po tym trójzębie będę musiał przejść na górę, ale widzę, że nie, okej. Także lećmy, moi drodzy. Zagadka jest dosyć prosta, tylko właśnie musimy...
Na sam twój widok czuję się wyczerpana.
<laughs> Spokojnie, Chloe. Dobra, i to musimy przestawić w ten sposób, dokładnie.
Dobra robota.
Okej, i zobaczmy, jak to wygląda w tym momencie. I jeszcze sztylet musimy mu tak do ryja przyłożyć. Mówię, twarzą tego czegoś nie nazwę. O, oj, konsola znowu głośniej chodzi, niedobrze. <laughs> Masakra, ja tak męczę tą konsolę, no wiecie, moi drodzy, jednak, no wiadomo, no sprzęt nie lubi upałów, no. Zresztą tak jak my wszyscy chyba. No właśnie takie sprzęty szczególnie, wiecie, komputer to jeszcze sobie spokojnie poradzi, bo on ma chłodzenie. A konsola jednak tego chłodzenia nie ma, jak wiemy, no i jest problem. Dobra, i teraz musimy się, moi drodzy, dostać na drugą stronę i to jest tędy, tak? A tutaj, dobra, widzę, okej. Wybaczcie, że czasami nie widzę, ale... Ale no cóż, ślepy jestem, stary już! I tak to bywa.
Ładnie.
Dziękuję.
<laughs> Dziękuję, no proszę, proszę, Nejcik, no ładnie skakusiasz. To ci Chloe powie, że ładnie skakusiasz. Siup! Dobra. Wow, ja pierdzielę! Wow.
Boże, ale masz farta.
<laughs> No to prawda. Nate ma strasznego farta i pecha jednocześnie. Okej, czy ja mogę się temu przyjrzeć? To jest chyba źle, co? Czekajcie. Aha, to jest źle. Musi być obniżone w ten sposób. Dobra, i teraz jest w porządku. I teraz idziemy na górę, przestawimy sobie ten nóż. W sumie to jest ten chyba ten cały złoty paszport, o którym jest tyle mowa.
Tak, no dobra, przyznaj się, zrobiłem wrażenie.
Rzucę ci banana.
<laughs> Uwielbiam te dialogi. Siup! Dobra. I teraz kółeczko po prostu? Tak jest, dobra. Wow.
Nic mi nie jest.
<laughs> Kurde, Nate. Hopie, co ty wyprawiasz? No ale dobra, ustawiliśmy dobrze. W tym momencie powinno nam się otworzyć przejście, tak jest. A właściwie nie tyle przejście, tylko jakieś tam coś. Zobaczmy, co to jest.
Czekaj no.
A właśnie.
Chloe to więcej niż sztylet. To klucz.
Zobaczmy, co się otworzy.
Okej, dajcie mi chwilkę. Dobra. Wybaczcie, ja muszę czasami ten dźwięk sprawdzać, żeby nie było później przypału z tym. Okej, Nejcik wkładaj sztyleta.
Wygląda strasznie, ale powiedz a.
<laughs> No i chyba coś się tutaj zadzieje.
No, stało się coś?
Proszę bardzo.
Woda schodzi. I... Znalazłam drzwi i otworzyły się.
No i super.
Udało nam się.
Praktycznie ja to zrobiłem.
<laughs> Tak, tak, Nate.
Już lecę.
Ty jesteś najlepszy i najskromniejszy przy okazji. <laughs> Dobra, lecimy.
Co myślisz? Wchodzisz w to?
Panie przodem.
Dokładnie.
Skoro tak mówisz.
Panie przodem. No ale oczywiście, wchodzimy jak najbardziej.
Dzięki Bogu, że nie mam klaustrofobii.
O, tu jest fajne nawiązanie do trzeciej części, ale to powiem wam o tym dopiero w trzeciej części, o co chodzi. Jeśli nie zapomnę, żeby o tym wspomnieć. <laughs>
Prawdę mówiąc, jest tu dość romantycznie.
Czekoladki.
Co to za kolce?
Nigdy nie leciałaś na kwiaty i czekoladki.
<laughs>
Dobrze mnie znasz, co?
Ta, proste, znaczy, przepraszam, nie proste, tylko właśnie skomplikowane kobiety, no to nie lecą. Takie powiedzmy, ponadprzeciętne.
Chyba nie chcesz uwięzić nas w małym, ciemnym pomieszczeniu 30 metrów pod ziemią.
No Chloe, spokojnie, nikogo nie uwięzę, no.
Chyba. Niewielki spadek!
Dobra, idę.
Chodź, Chloe, chodź. Kurde, ale te kolce na górze mi przerażają. Nie wiem, czy to są kolce, czy to ma nas spaść, czy co?
No, może go nie doceniłem.
Dobra, biegniemy, ale powiem wam, strasznie mi Sully'ego brakuje, no. Sully to jest jednak taka mega charakterystyczna postać dla tej serii, on był zawsze.
Wygląda mi na jakieś drzewo.
A w dwójce właśnie Sully'ego jest bardzo mało. I to mnie zawsze w tej części bolało najbardziej, wiecie, że właśnie
No a co to ma wspólnego z kamiennymi święta matki?
Masz mnie.
towarzystwo Sully'ego jest niemalże, no, naprawdę małe w tej części.
Ach, tu na dole się otwiera.
Dobra.
I to właśnie, to mnie właśnie w tej części zawsze bolało. Że Sully'ego tu niemalże nie ma. I to dla mnie jest takie, no trochę mechowe, no nie powiem, że nie. Ale tu z kolei będzie super zagadka. Zaraz zobaczycie. Nawet nie tyle zagadka, co właściwie taka skryptowana zagadka. Wow! Można powiedzieć. O shit.
No nie, to są jakieś kpiny.
O kurde.
Spokój. Mogło być gorzej, prawda?
Ta, Nate, mogło być gorzej, wiesz co, ty jak coś powiesz.
Dobra, to jest gorsze.
Co tu trzeba zrobić?
Tak, to jest romantyzm.
Kolce.
Nie no, z tym nic nie zrobię.
Nie cierpię kolców.
Okej, a co teraz? Myśl.
Musimy się stąd wydostać.
Kurde, dobra, musimy strzelać z zębatki.
Ha, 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 udało nam się.
Okej, mamy to.
Spadajmy stąd.
Dobra, mamy skarb też, moi drodzy, zaraz wam go pokażę.
Wybacz, ale wciąż widzę życie przed oczami.
Zobaczmy. Brązowy posążek warachy. Okej, tak się prezentuje, proszę bardzo. Wrócę go wam. Tamtej dupy za wiele nie będę pokazywać, wiadomo czemu. <laughs> Niecenzuralne treści.
Dobra, chodź, za mną.
Później by YouTube mi napisał, o tutaj pornografia. <laughs>
O, głodna jestem.
Ja też, Chloe. Znaczy nie, w sumie nie. Jadłem w sumie niedawno. Dobra. Wow.
No, to musi być tutaj.
Proszę bardzo. Wygląda to epicko co najmniej. Rozdział 9.
Hej, to wygląda znajomo.
Ścieżka światłości.
Tak, przypomina sztylet Purba.
I to, moi drodzy, jest naprawdę jedna chyba z najlepszych zagadek, z jakimi miałem kiedykolwiek w przygodówkach do czynienia, no.
Te światła muszą go jakoś włączać. Te lustra chyba są ważne.
Uwielbiam tą zagadkę. Tylko teraz tak, jak to właściwie szło? No to na pewno muszę ustawić tutaj.
Musimy odbić promień światła po pomieszczeniu.
Dobra. I podejrzewam, że jak tam jest teraz ustawione to światło, to w tym momencie będę musiał użyć tam sztyletu. Ale jeszcze zobaczymy, jak to faktycznie będzie. Ej, kurde, to w tym odcinku 3 rozdziały aż przejdziemy. To dużo. Bo wiecie, ja zawsze, znaczy od poprzedniego odcinka tak planuję, że jak zacznę rozdział, to go kończę na odcinku, a nie, że przerywam w połowie. Sprawnie idzie. Chociaż to mnie trochę boli, bo Uncharted jednak, kurczę, ja bym w tą grę grał jak najdłużej, naprawdę.
Zobacz.
Uwielbiam tą serię.
Chyba się udało. Pierwsze ostrze zeszło na swoje miejsce.
Dokładnie. Więc w tym momencie, moi drodzy, nie wiem, czy
Jeden z głowy, zostały dwa.
Jak sądzisz, musimy na to wleźć?
zwróciliście uwagę wcześniej, ale... No właśnie, Nate się teraz zapytał.
Mniemam, że będę musiał się na to wspiąć.
Nate powiedział właśnie, że będzie musiał się na to wspiąć, no i dokładnie tak jest, proszę bardzo, mamy tutaj właśnie charakterystyczne takie punkty chwytu.
Wejdźmy tam i spróbujmy się rozejrzeć.
Czekajcie, kurde, Nate'cik.
Dobra, tylko uważaj na górze.
Dawaj na górę, dobra. Lecimy. Ja pierniczę, jak gorąco, masakra, 32,5 stopnia, no. To jest przesada. Dlaczego ja w takich spartańskich warunkach muszę nagrywać? W sumie dosłownie spartańskich, bo w Sparcie było ciepło zawsze. <laughs> W sumie, no do dzisiaj jest, bo to jednak ten sam rejon. Dobra.
Cokolwiek robisz, nie spadnij.
I teraz musimy udać się chyba tutaj, z tego co pamiętam, tylko uważajmy.
Na dole wydawało mi się, że to dobry pomysł.
<laughs> Tak, Nejcik, tak. Na dole to ci się mogło wydawać. Kurczę. Okej. Wow. Patrzcie, co ciekawe, skaczemy po brwi w ogóle. Właściwie wspinamy się po brwi. No mówię, zagadka jest świetna moim zdaniem, naprawdę. I tam, jak widzicie, otworzyły się półki i możemy przejść tutaj. No kurczę, naprawdę genialnie oskryptowana zagadka. Jedna z moich ulubionych w całej serii Uncharted.
Jeszcze mam jeden taki najbardziej ulubiony epizod z całej trylogii, ale to w trzeciej części dopiero, także tam dopiero wam o tym powiem. Ale właśnie tamten epizod, no rozwalił mnie, położył mnie naprawdę. To było genialne. No ale na razie nie będę nic o tym wspominać, bo to właśnie jest w części trzeciej. I my musimy iść tutaj, tam co prawda... A dobra, to czekajcie, pójdę po ten skarb, niech będzie. Whatever. Właśnie widziałem, że tu się świeci, proszę bardzo. Także mamy śmieszny skarb w sumie. Miedziana maska lakę, proszę bardzo. <laughs> Okej, wygląda śmiesznie co najmniej. Jak taki hinduski jakiś grubas czerwony. Taki hinduski demon. Tak troszeczkę mi się kojarzy osobiście. Dobra, dawaj Nejcik. Lecimy po tych półeczkach.
Na górze jest więcej reflektorów. Chloe!
Okej.
Ustaw drugi reflektor!
No, przydałoby się właśnie.
Dobra robota!
Okej, właśnie Chloe nam będzie trochę tutaj z dołu pomagać. Będzie nam ustawiać te reflektory, a my właśnie będziemy robić to u góry.
Czekaj.
Tutaj, okej. I tam teraz będziemy mogli użyć sztyletu Purba. Dzięki czemu chyba drugie ostrze nam się opuści teraz, z tego co pamiętam. Zobaczmy, czy tak faktycznie będzie. Ja pierdzielę, jaki gorąco. Zobaczcie, że ja tak narzekam na tą pogodę, ale naprawdę nie cierpię lata.
Udało się.
Nie cierpię takiego gorąca. Ogólnie jak jest ciepło, no to spoko. To ja, wiecie, moje ciepło to takie 20 max stopni. To dla mnie to jest po prostu super, ale dalej, znaczy więcej to już jest naprawdę, no nie najlepiej.
Załatwione.
No i dobra, moi drodzy, opuścił się w tym momencie drugi sztylet, znaczy właściwie druga część sztyletu. Części mamy 3. Jak mogliście zwrócić wcześniej uwagę, została nam tylko na górze właśnie jeszcze jedna część.
Jasne.
Także lecimy. <laughs> Jasne.
Jeszcze jedno ostrze!
A ty, Nejcik, co jesteś? Najman? <laughs> To, jasne. <laughs> Dobra, dawaj, Nejcik, do góry, do góry, do góry, do góry. Cały czas do przodu staramy się. Kurde, Nejcik, nie w tę mańkę, nie w tę mańkę, synu, tylko do góry. Śmieszne, że do kogoś starszego ode mnie mówię synu, ale no to tam wiecie. <laughs> Fajna muzyka w tym momencie jest, ale szkoda, że jest tak cicho. Mogłaby być głośniej, no ale cóż. Dobra, ostrożnie.
O, nie patrz w dół, nie patrz w dół, nie patrz w dół.
Dokładnie. Ue! O cholera jasna.
Ostrożnie.
Wow. O kurde.
No a teraz jak mam otworzyć oko?
Spokojnie, Nejcik. Czasem wystarczy po prostu postrzelać. Ja pierdzielę, Nate, uważaj! Kurde. Co tu się dzieje? Masakra jakaś. Dobra, i my chyba w tym momencie musimy zeskoczyć tutaj. Okej.
I nie w tę mańkę, tylko w tamtą mańkę teraz. Dobra. Tu, tu, tu.
Musimy tylko ustawić drugi reflektor.
No, Chloe, pomóż nam, przydałoby się. Oj, oj, oj. Konsola głośniej zaczęła chodzić, mam nadzieję, że nie słychać.
Dobra, o to chodzi.
O kurde, chyba się przegrzała trochę. Czekajcie. Ty konsolka żyjesz? Chyba żyje. <laughs> Pierdziele. Wybaczcie, no naprawdę jest tak ciepło. Ja się wcale tej mojej konsolce nie dziwię, że ona nie wyrabia.
Udało się.
No dobra. To moi drodzy, skończymy ten rozdział i kończymy od razu odcinek, bo <laughs> nie chcę, żeby konsoli coś się stało, bo jednak, no mówię, jest strasznie ciepło. A konsola jednak nie ma chłodzenia, jak wiemy, nie? Także no, jak się przegrzewa, no to jest lipa. Więc lecimy szybciorkiem. No i dobra. Udało się. Bang. I mamy przejście.
Pójdę na dół.
Teraz pytanie, czy ja mogę tędy zeskoczyć? Nie, raczej nie, ale tu mi się chyba gdzieś O właśnie, tu mi się przejście otworzyło. Ale nie w tę mańkę, w drugą mańkę. Turu, turu, tu, tu. Jen, jak ona głośno chodzi, masakra, mam nadzieję naprawdę, że tego nie słyszycie. To po prostu jakby silnik mi tu jakiś wył. <laughs> Ojej, nie, powiem wam chyba już jak będę nagrywać Uncharted 3, to zrobimy sobie koniecznie przerwę, bo od nagrywania na konsoli, bo jest naprawdę za ciepło na to.
Czyli sekret Szambali kryje się w jego gardle?
No to ciekawe, trzeba przyznać.
No, chyba tak.
Okej, dawaj Nejcik, lecimy na dół. Dobra. Jesteśmy gdzieś dalej. No i zobaczmy. Wow.
Wow. Niesamowite.
Chloe, wiem, gdzie to jest. Tak, jest tutaj. Widzisz kształt tego szczytu? O, tam?
Aha.
Tutaj jest. Co oznacza? Daj swoje plecy. Co oznacza? Wejście do Szambali musi być tutaj.
Więc udało nam się.
Udało nam się. Tak. <laughs> Udało się.
O cholera.
A było tak miło.
No i niestety znaleźli nas. Nejcik, zabieraj sztylet szybko. Żeby tego nie ogarnęli.
Jest tylko jedno wyjście, gotowy?
Idziemy.
Okej, nie wiem, czy teraz się nie zacznie rozdział 10, tak jest. Rozdział 10, tylko jedno wyjście. Ale moi drodzy, nie będziemy już kontynuować, bo mówię, konsola mi się strasznie przegrzewa, mamy 25 minut, także myślę, że wystarczy. Mam nadzieję, że się wam podobało. Jeśli tak, zostawcie koniecznie lajka, suba, komentarz. No i widzimy się, mam nadzieję jutro, ale nie jestem pewien, w kolejnym odcinku z Uncharted 2 Pośród Złodziei. Na razie.